Roblox zaczął badać gry, które zawierają brainroty. Frustracja graczy wciąż rośnie po ostatniej fali banów. Dostaliśmy listę itemów, które pojawią się w evencie. I wiele innych newsów, o których chciałbym dzisiaj pogadać, ale najpierw proszę ciebie do zasubskrybowania. Za każde 10 subów przytulę mojego brata oraz jest to 10 subów mniej do 5000, czy coś. Także dziękuję, jeśli to zrobisz, a my możemy zacząć odcinek. Let's go! A zaczniemy sobie od newsa dotyczącego nowego eventu, ponieważ prawdopodobnie wiemy, jakie itemy będą do zdobycia. I jak możemy przeczytać, wszystkie dotychczas przesłane itemy Halloween Spotlight. I jak możemy zauważyć, mamy z cztery kategorie i są to Launcher Items, Free Truck, Paid Truck, Base Items i Cursed Items. I dobra, powiem szczerze, niektóre z nich wyglądają naprawdę spoko, ale niestety moim zdaniem na 100% najgorsze to te itemy z Launcher Items i Free Truck. No popatrzcie, no nie wyglądają dla mnie zachęcająco. Tak samo jak na przykład Paid Truck też wygląda tak se, bym powiedział, ale na pewno wygląda to lepiej niż te nad nimi. Ale jak popatrzymy sobie na Base Items, no to tutaj się już zaczynają naprawdę fajne itemy. No popatrzcie sobie na tą maskę, albo na te włosy ogólnie, no to wygląda zarąbiście. A w szczególności ta ostatnia kategoria, no popatrzcie na tą kosę i tutaj również zarąbiste włosy. A to coś przypomina mi Sukunę z Jujutsu Kaisen, więc nie wiem, czy śmiesznie, czy dziwnie. No ale tak właśnie wyglądają te itemy. Tutaj nie mam co się w ogóle rozgadać, no są to itemy po prostu na nowy event. Tak jak już powiedziałem, moim zdaniem niektóre z nich są naprawdę fajne. No ale napisz, co ty o tym sądzisz, ponieważ jestem ciekawy właśnie twojego zdania. A przejdziemy sobie teraz do aktualizacji fali banów z tego odcinka dotyczącego Enforcement Ban, ponieważ wiemy, że Roblox widzi problem. Ba, sam Roblox nam odpowiedział, żeby ludzie odwołali się od tych banów, a oni postarają się w jakiś sposób pomóc. I właśnie na temat tych odwołań, ponieważ najwyraźniej ludzie dalej są zbanowani, nawet jeśli się odwołali. To gorsze, ludzie nie mają problemu, że są zbanowani, znaczy mają, ale nie o to w tym chodzi. Bardziej chodzi o to, że te odwołania są odrzucane automatycznie. I jak możemy przeczytać, Roblox odrzuca wszystkie moje odwołania od czasu fali banów. Nadal nie podają mi żadnych informacji o tym, które konto mnie zbanowało, ani co ono zrobiło. Dostaję tylko tą samą odpowiedź w kółko i naprawdę zaczynam tracić nadzieję. Gdzie jak możecie zauważyć, pokazał zdjęcie, że za każdym razem jego zgłoszenie jest odrzucane z tą samą informacją. Co jest mega do bani, no bo wiecie, kiedy ktoś mówi mi, aby się odwołać od bana, który był niesłuszny i widać, że był to problem z moderacją AI, no to oczekuję od niego, że wiecie, szybko mnie odbanują. A tutaj ludzie wciąż na to czekają. Ale chciałem o tym nagrać, ponieważ ostatnio też wspominałem o twórcy internetowym, czyli 1IK, któremu zbanowali z jakieś 20 kont, coś takiego. I wczoraj, kiedy to nagrywam, dostaliśmy od niego informację, że z 22 kont, które mu zbanowali, odbanowali mu tylko jedno. A czeka już ponad prawie 10 dni. Bruch stary, naprawdę jest to wkurzająca sytuacja. Z jednej strony rozumiem, że Roblox musi się wspomagać moderacją AI, no bo w końcu wiecie, to największa platforma na świecie i grają w nią dużo osób. Ale nie wierzę, że nie ma jakiegoś lepszego sposobu na efektywniejsze banowanie, jak i odbanowywanie ludzi. Może Roblox powinien zacząć używać po prostu jakiegoś lepszego AI, albo po prostu zatrudnić większą ilość ludzi do moderacji. Nie wiem, co o tym sądzić, naprawdę stary. Wiem tylko, że Roblox musi coś z tym zrobić i zobaczymy, czy w końcu odbanują im te konta. Jak na razie musimy czekać. Ale pomimo tego przechodzimy do kolejnego newsa, a bardziej małych update'ów, gdzie jeden z nich może mieć dla ciebie znaczenie, choć zależy dla kogo, bo nie wszyscy na to patrzą, a drugi to bardziej dopowiedzenie z poprzedniego odcinka. No ale zacznijmy od tego pierwszego, ponieważ jak możemy zauważyć, Roblox zmienił interfejs użytkownika menu w aplikacji mobilnej. I powiem wam faktycznie, jak na to patrzę, widzę różnicę. No ale może dlatego, że jeszcze pamiętam stare menu. Tak, wiem, jestem stary! A drugi update to, tak jak już powiedziałem, dopowiedzenie, ponieważ jak oglądałem swój odcinek, zauważyłem, że kompletnie o tym nie wspomniałem. I chodzi mi tutaj o to, że od teraz, jeśli jesteś w administracji Robloxa, będziesz miał specjalną odznakę przy swoim niku, gdzie jak widzicie, od teraz będą mieli ikonkę Robloxa przy niku. Więc to były dwa małe newsy, nawet bardzo przyjemne i szczerze podobają mi się. No ale napisz, co ty sądzisz o tych dwóch małych update'ach. Teraz znowu przechodzimy do małego newsa dotyczącego Murder Mystery 2. Na 100% znacie tą grę, nie muszę jej chyba przedstawiać. Ponieważ dosłownie wczoraj owa gra pobiła swój rekord graczy będących na serwerze, gdzie jak możemy się dowiedzieć, wyniósł on ponad 640 tysięcy graczy. To ciekawe, jest to mocne pobicie rekordu o całe 89%. Jeśli wiecie, porównamy sobie poprzedni rekord, czyli te 339 tysięcy. No powiem wam, naprawdę nie spodziewałem się takiej liczby, patrząc na to, jak długo ta gra jest na platformie oraz to, że nie jest to gra typu retro slop, więc to jeszcze dodaje takiego dodatkowego zdziwienia, że tyle ludzi grało w jednym momencie. Ale z tego co wiem, było to spowodowane przez event halloweenowy, który się odbył. Także tak, pobicie rekordu o prawie 90% jest nie lada wyczynem. Także gratki dla nich i oby kiedyś osiągnęli milion graczy. Pomimo tego przechodzimy do kolejnego newsa i na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to dziwny news, Ale spokojnie, będzie miał on sens później, ponieważ dosłownie znikąd Roblox zaczął badać treści zawierające brainroty. No mówiłem, że dziwna decyzja! Ale jak możemy się dowiedzieć, Rada do Spraw Stosunków Amerykańsko-Islamskich potwierdziła, że Roblox bada treści o charakterze antymuzułmańskim i antypalestyńskim, w szczególności te pochodzące z brainrotów. Więcej informacji dowiemy się od oficjalnego konta CAIR, gdzie możemy przeczytać: CAIRMD otrzymało zgłoszenia, że dzieci korzystające z Robloxa były narażone na wulgarne i pełne nienawiści treści skierowane przeciwko muzułmanom i Palestyńczykom, w tym obelgi i przyśpiewki gloryfikujące przemoc, co jest częścią trendu zwanego brainrotami. I jak przeczytamy sobie dalej, to możemy się dowiedzieć, że CAIR wysłał list wzywający Robloxa do usunięcia treści szerzące nienawiść, wzmocnić moderację treści, publicznie potępić religijną bigoterię oraz współpracować z grupami obrońców praw obywatelskich w celu ochrony młodych użytkowników. Z tymi dwoma ostatnimi raczej nie będzie problemu, no bo wiecie, Roblox nie odmówi współpracy z grupami, którzy mają na celu chronić dzieci. Co do dwóch pierwszych, tutaj czuję, że może być problem, no bo wiecie, nawet teraz Roblox ma problemy z usuwaniem niektórych nieodpowiednich gier. A jeśli chodzi o kwestię moderacji Robloxa, no to wszyscy wiemy, jaka jest do bani. Ale szczerze nie wiem, co CAIR może zrobić Robloxowi, gdyby się nie przystosowali do tych czterech wezwań. Podejrzewam, że poszliby w stronę pozwu, ale kto wie? Ale nie oznacza to, że gry o brainrotach zostaną usunięte. Ba, jedna osoba tak dosłownie myślała i dostała taką odpowiedź. Jest to mało prawdopodobne, że gra zostanie z tego powodu zamknięta, ale z pewnością oznacza to, że Roblox będzie przestrzegać swoich warunków korzystania z usługi i sprawdzać potencjalne przypadki dyskryminacji i obejścia ze względu na język inny niż angielski. CAIR nie opowiada się za zamknięciem gry, a jedynie za usunięciem treści szerzących nienawiść. I jest to bardziej skierowane do brainrotów takich jak Tralalero Tralala i Bombardiro Crocodilo. Nienawidzę tego mówić, ale niech już będzie. Ponieważ jeśli odsłuchacie sobie całe audio właśnie tych brainrotów i przetłumaczycie je sobie na swój język, no to faktycznie mają one charakter obraźliwy, skierowany do owych religii. Pod tym postem zamieścili również linka do artykułu, który wyjaśnia tą całą sytuację, więc może tam się czegoś więcej dowiemy. W swojej odpowiedzi dla CAIR firma Roblox stwierdziła m.in.: bezpieczeństwo społeczności i zapewnienie odpowiedniego i przyjemnego środowiska dla naszych użytkowników to priorytety Roblox. Niewłaściwe treści lub zachowania naruszające nasze warunki korzystania są niedopuszczalne. To zgłoszenie w trybie przyspieszonym zostanie zbadane przez nasz zespół, który podejmie szybkie i odpowiednie działania. Więc z tego, co możemy wywnioskować, Roblox wziął tą sprawę na poważnie I będzie robił wszystko, co może, aby przeciwdziałać właśnie takim działaniom. I tutaj dobrze, że się tym zajmie, ponieważ Roblox jest w takiej sytuacji, gdzie nie może sobie zrobić czegoś takiego, że wiecie, mówi, że się tym zajmie, ale jednocześnie ma to po prostu gdzieś. Ale przynajmniej teraz mają jakąś większą motywację, aby ulepszyć swoją moderację, więc trzymajmy kciuki czy coś. Tak, bardzo ciekawa i porąbana sytuacja oraz statementu CIR nie było w mojej karcie dotyczącego Robloxa. Ale tak, napisz, co w ogóle o tym sądzisz, a ja szczerze, ja se idę zrobić obiad, bo jestem głodny.